Making wishes in the dark, dark, can't be sure when they hit that. And besides, in the meantime, I'm just dreaming of tearing you apart. So light 'em up, light 'em up, light 'em up, I'm on fire. So light 'em up, light 'em up, light 'em up, I'm on fire.
Cześć, witamy was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Resident Evil 5. Z tej strony jest Seiji oraz Pograjmerka.
Cześć wszystkim! <laughs>
Tak, i dzisiaj zakończymy sobie rozdział trzeci.
Mhm.
Rozdział 3-3 będzie już za nami.
A ci z was, którzy się pytają, ile gra ma rozdziałów ogółem, jest ich 6 i każdy rozdział składa się z 3 podrozdziałów. Czyli przed nami jeszcze kawałek rozgrywki.
Tak. <laughs> No już połowa gry jest za nami.
<laughs> Jesteśmy praktycznie w połowie. No i zobaczmy, czy znowu pojawią się lagi.
Bo nas ostrzegano, że ten moment będzie taki podobny do tego z tym autem.
Well, he can't have gone too far.
Josh.
Thanks.
Jezu.
Rybacy.
Dlaczego oni wszyscy są tacy nawiedzeni?
I'm on it. We got you covered.
Są za mądrzy na zombiaków.
Ja ogólnie bym powiedział, że oni są zarażeni przez jakiegoś, nie wiem, kosmitę czy coś.
No, ale oni są tak żądni krwi.
Aha, czyli musimy w nich strzelać, tak? Okej, czemu? Ej!
Ło! Ło! Kurde, jak ja mu wcelować. Kto się rusza?
No, ej, trudne to jest. Okej.
Granatami nawet nie będę próbowała. A zaraz, może wybiorę sobie snajperkę.
Wow, co jest przed nami? O, ała, ała, ała.
Coś jest przed nami? Może trzeba strzelić w te...
Jakieś bomby lecą.
Kurde.
Ło, tam są życie. Czyli może też wezmę sobie lepszą broń.
Trzeba rozwalać te beczki. Wow. Wow.
Okej.
<laughs> Zmarnowałam.
<laughs> Okay. Zmarnowałaś.
Strzał. Ty zdążyłeś strzelić wcześniej.
Au, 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 au.
Dobra, zostawię tego dziada.
Jak na razie jest dobrze. Ło.
Nie jest źle. Co się dzieje?
Musimy wyjść. F. Wow, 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 wow.
Wow, wow, wow,
Nie wierzę, że mi się myli sterowanie. Co mamy zrobić?
kurde.
Chyba? Tu coś jest. Amunicja. Przeładuj.
Ożeż ty, mendo jedna.
Co za menda cię złapała?
Wszyscy mnie atakują.
Ja lecę dalej, co nie? Takie a, do widzenia.
No nie!
<clears throat> Tak? Au.
Normalnie zaraz zginę, muszę się uleczyć.
A! No. Pff. Co moja postać robi? Chcę wycelować, to on chowa to.
Dlaczego Josh nas zostawił na pastwę losu?
Musimy otworzyć mu przejście.
Wow! O ty! O ty! Mendo jedna, giń, pacanie. Będzie we mnie tutaj strzelał.
Tu jest przejście. Pewnie tutaj coś było, co pominiemy. Jakiś emblemat czy coś.
Pewnie tak.
I co teraz?
O, ty. Prosto w główkę. No chodź, chodź po jeszcze. <laughs> No giń, żeż.
Wow. Teraz musimy wrócić chyba.
Zostawił kasę. Wow, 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 no, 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 no.
O, padaj.
Poszło brzydkie. Poszło brzydkie. Gdzie ty jesteś? Aha, tam na górze.
Chcę pocałować. Dobra. Pff, weź skacz, Chris. Teraz musimy się wrócić. Josh, stoisz tu? Stoi.
Kurde, no nie mogę wtrafić tego motyla. Musi się tak ruszać w końcu. O!
Okej, ja jestem na łodzi.
Szajsa.
Gdzie jesteś? <clears throat> Musisz się wrócić.
<laughs> Strzelają we mnie. Umieram, nie mam już życia.
Dasz radę.
Aaaa!
Strzelić. Ja nie mam amunicji zbyt dużo.
Nie mam się nawet jak uleczyć. Masakra.
Okej.
Dobra.
Płyń. Płyń, Josh.
All right, let's go.
Znowu nam przerywają romantyczną podróż łodzią.
<laughs> Nie.
<laughs> No.
Ginąć pacany.
Get down!
Kucnij. Wow.
Ups. <clears throat> Ekstra!
V.
Dzięki!
Kucnij znowu.
No, akurat kiedy chcę celować ze snajperki, no serio!
Lamisz.
<laughs> Dobra, teraz będę gotowa jakby co. Mam kucać?
<laughs> A to takie nie.
O, teraz nie muszę kucać, dzięki. <laughs>
Okej. On tak dziwnie płynie. Wow!
Co to było?
Mają te kusze z tymi...
Another gate. Okay, you two know what to do.
A co mamy robić? Dobra, musimy stąd wyjść znowu. Tu jest roślinka gdzieś. Z boku, jakbyś chciała.
O, dzięki, dzięki.
Okej, amunicji trochę więcej do mojego karabinku małego, mojego Uzi.
To tu do nas strzela.
Ja nawet nie patrzę, uciekam na YOLO. Okej, ja mogę to włączyć, a ty możesz zostać tam jak chcesz.
Wow, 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 wow!
Skąd? Co? Gdzie? Ała!
Ktoś do nas strzela!
A!
Chrisie!
Ty dziadu płoń.
No nie!
Gdzie oni stoją tam?
Co tu się dzieje? Jezu!
Czekaj, jednego się pozbyłem, drugiego się nie pozbędę teraz.
<laughs> A ja z nożem!
<laughs> O, dziękuję.
Okej. Nie ma za co.
Ty też musisz chyba. Tak, musisz tu przyjść chyba jednak.
<laughs> Już idę, poczekaj. Chcę tylko pozbierać, co się da. Co ty mi tutaj z kuszy będziesz celował, małpo jedna?
I ten. Okej, dobrze, że idzie nam całkiem nieźle to.
<laughs> Tobie na pewno, mi nie za bardzo.
A, i tu można tak przelecieć, dobra. A jeszcze może coś jest na górze, skoro jest ten. Może jakaś broń nam się akurat przytrafi.
No, sprawdźmy wszystko dokładnie.
Wow, jakie widoczki.
Bierz roślinkę, jak chcesz.
Tylko nie wiem.
Masz miejsce?
Mam miejsce. Okej, zabiliśmy wszystkich. Jest w porządku.
Na pewno?
Się pobawić z tego. Tam jeszcze jest amunicja. A mogę tędy wejść? Dobra. Moja amunicja. Otwórz. Kryształek. O, muzyczka się już uspokoiła w miarę.
Dobra, przejdę na drugą stronę. Dołączę do ciebie.
Wciąż gdzieś tam... Weź tę amunicję. Dobra, to ja to klikam i ty chyba musisz, nie wiem gdzie to kliknąć drugie.
Poczekaj.
Czy to razem musimy? Ja nie wiem.
Może razem. Tylko ja jeszcze tu sprawdzę.
Mhm. Ja poczekam.
Kurczę, no nie ma żadnej amunicji, serio.
<laughs> Ja wszystko chyba zbierałem.
Ale powinno być trochę więcej.
A do czego ci potrzeba?
Do pistoletu, czy do karabinu, wszystko jedno.
Może po drugiej stronie jest wajcha. Wiesz? Tam na drugiej.
Okej. Jestem obecna, nieprzytomna.
Jest?
<laughs> Jest.
Okej. Otwierają się. Dobra. To lecimy. Czekaj, a co ja mam? Mam amunicję do pistoletu, jak chcesz. Chcesz?
Na razie nie.
Ale tobie dałem.
<laughs> Dzięki.
Bo miałaś jeden.
Thank you.
Jeden magazyn.
Woo!
Beautiful!
Motylki. Czekaj, Josh, gdzie ty jesteś?
Woo!
A w niego to nie strzelą! Josha to nie trzeba. Na nas się uwzięli.
A, spróbuj we mnie rzucić, spróbuj. Zostawisz coś dla mnie? Jakiś prezent? Chyba nie.
Na coś?
Nie, nie zostawił dla mnie nic, a to menda jedna.
Mm. Wow.
<laughs> Sorry.
Okay, let's go get
<laughs> To ty?
No.
Irving.
Bagna znowu.
Jej, wracamy na mokradło.
<laughs> W końcu.
Będą zombiaki w spódniczkach.
Kobieta ptak, Irving.
Mhm.
Cała zgraja.
Jaka pogoda. No nie, jeszcze burzy brakowało. O!
Oh no, oh no. Przyjemniaczek.
Z działek?
They're gonna sink us. We've got to do something.
Jaja sobie robią.
<laughs> Ale są ten, nie potrafią z nas celować.
We gotta get aboard that ship. Hold on.
Jakie oczy.
Get ready.
Uśmiechnięci. Nie, oni robią tylko zdjęcia.
Do albumu rodzinnego.
Dokładnie. Wycieczka po prostu to jest jakaś.
Przyjmujemy statek? O, o.
Jak się uśmiecha.
Jak się szczerze, złowieszczo.
One of Excella's playthings. It was your master who was supposed to take care of this. It's not my fault the BSAA's here. All right. All right. I'll handle it.
Jakie jęki.
This.
Ciekawe.
Won't you two just die already?
Sam zdychaj.
You're making me look <laughs> bad. Who do you think got this entire operation off the ground? Research like this doesn't fund itself, you know. Yet everyone looks down on me. But not anymore.
Don't do it!
No, trzeba było od razu w niego strzelać, a nie.
Shit.
Pakował sobie sterydy.
O, będzie jeszcze piękniejsze.
<laughs> Pochylić się.
Jezu.
I'm far beyond anything you could ever hope to become.
Mądre to nie jest.
Zamienił się w ośmiorniczkę i to takie wyjątkowe?
<laughs>
Jest się czym chwalić, Irving, naprawdę.
O, to da. To da. Wow.
O, o. O!
<laughs>
<laughs> Może być jeszcze brzydszy? Serio?
To jest chore.
I my mamy z czymś takim walczyć? Jak ja praktycznie nie mam już amunicji? Masz może bazukę?
Nie.
Ja, jesteśmy...
Just get out of here, Josh.
A gdzie Josh?
It's too dangerous.
We'll try to stop it.
Użyj. Możemy sobie strzelać do niego. Tych działek. Wow! Tu są jakieś dziwne. Super.
Dobra, tylko ja go nie widzę.
A, tu są. Padajcie! Matki! A!
Wiesz co, chyba przejdę na drugą stronę.
Aha, trzeba strzelać te. No!
Shit! Podejdę do tej drugiej.
A, to jest działko. Dobra, wiem mniej więcej, jak tutaj trzeba w niego strzelać. Się wyróżniają niektóre matki kolorystycznie.
O ja... Czemu tak szybko się nagrzewa?
Bo to jest chyba na bombę. Tutaj jest taki inny. Dobra, chyba teraz inaczej.
Wow, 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 wow.
Teraz chyba w niego, bo chyba on się wystawi. Albo nie.
I gdzie on jest?
Na drugą stronę może przejdzie.
Okej, jest teraz tu.
Gdzie jest?
Tu, z przodu, z przodu, z przodu.
Hej.
No gdzie jesteś?
Tu! Aaaa! Dziwna matka. Jedna w dodatku. Okej, osłaniam cię.
O kurde.
Okej, teraz chyba na tą stronę przejdzie.
Come on!
<laughs> Taki smoczek się z niego zrobił.
No.
Kraken. No, nie ma to jak ja.
Ależ jesteś brzydki.
Au. Ale mnie uderzył.
Haha, po matce.
To działko bombowe jest takie trochę beznadziejne, powiem ci.
No. To fakt.
Ciekaw jestem, ile będziemy musieli spakować w niego tego wszystkiego.
No, a pamiętasz olbrzyma? Ile się męczyliśmy?
Wow, wow, wow!
Nie giń!
Ja będę musiał się wyleczyć.
Błagam, nie giń.
Weź.
Przy okazji ja się uleczyłam, dzięki.
Mhm. Teraz będzie na tej stronie, tak? O.
No i gdzie jest? Po tamtej stronie.
Tak.
O! O!
Rakan.
O!
Ja nie wiem, co on widział w byciu rybą. Zdrowy jak ryba chciał być, czy co?
<laughs>
Ja nie wiem.
Kurczę, dlaczego to jest nagrzane?
Ja nie wiem, co mu w tej głowie siedzi. Spadaj!
Teraz jest z przodu. Za szybko się przesuwa. Dziad jeden.
Mhm.
Chodź tu, gadzino. Giń! Paszkwilu.
Okej.
I co?
By się zatopił.
No. Gdzie wypłynie? O!
Ło! <laughs> To jest dziwne.
Jezu! O! Nie z tej strony! Strzelać w niego!
Masz. Taka roślinka wyszła. Ej, weź to, Chris. Strzelaj. Taka fasola trochę.
O!
Ło!
Wow!
Ała, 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 ała.
Dostałeś?
I jeszcze żyję. Idę się wyleczyć. Zaraz, czekaj, czy ty mogę się wyleczyć? Nie.
O!
O matko.
Giń!
Użyję tego może. A, super, nie użyję.
Aj, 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 aj.
Nie mam nic, czy mógłbym się podleczyć. Ale dam tobie czerwoną roślinkę. Jak ją poleczysz... Ała. Umieram.
Wow, co to było?
Umieram.
Jakaś ścinka. Czekaj, czekaj, czekaj.
Okej, <laughs> dziękuję. Działamy dalej. VF!
Odetnę mu te macki.
Ja cały czas liczę na coś innego.
No, łap się tego! Kurde.
Niech on już zdechnie, naprawdę. O!
Udało się?
Mam nadzieję. Chyba że znowu jakieś quick time eventy.
Bla.
Zobaczymy go z bliska. O fu!
<laughs>
Brzydal!
Tell me what you're planning to do.
Dobić!
Taka larwa.
Damn, Excella! I guess I wasn't worth the good stuff. Ah!
Excella?
Excella, uuu. Kobieta ptak tak się nazywa?
Where is this facility? Answer me. What is the Uroboros project?
BSAA! Wow, you two are just on top of everything, aren't you? The balance of the world is changing and you're completely oblivious to it.
What's changing? What are you talking about? Is it the Uroboros project? Is that it?
No one can stop it. Uroboros is about to change everything we've ever come to know.
Chris!
Chris? See, you're Chris.
What's so funny? How do you know about me?
All your answers await ahead, Chris. In that cave. If you can survive long enough to get them. Ah! Dying's not so bad, but it's not gonna change anything. You're still screwed!
We're wasting time here.
Chris!
Dlaczego? Strzelajcie!
Mm.
Poor bastard.
Now what?
We keep going.
Huhu, o jednego świra mniej.
<laughs> Lalusia już nie spotkamy.
Ale było mocne.
Ej, to było obrzydliwe.
<laughs> No, to prawda. Koniec rozdziału trzeciego.
Tak, szybko nam poszło.
Mhm. Akta Ricardo Irvinga można obejrzeć w bibliotece. Uuu, to się działo.
Ej. 13 minut?
No, bez cutscenek.
Mm. Tak.
Ogólnie może wyjdzie z 25 minut odcinka.
<laughs> Mamy nadzieję, że was nie obrzydził ten odcinek, tym co tu pokazano.
No, to było okropne. Fu, aż mi się odechciało jeść.
O.
Serio.
<laughs> Ochyda.
Taka larwa.
Nie wiadomo, co to miało być, jakiś kraken czy co.
No, dziwny mutant. <laughs>
Mhm. Stręcisko.
No. To co? Dziękujemy ślicznie za uwagę i do następnego razu.
Bajo.
Pa, pa!